Aguero! Staggering! Just staggering!
Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Obsesji Doskonałości. I oczywiście przed nami dwa kolejne spotkania. Słuchajcie, na początek jeszcze taka mała uwaga. Jeśli piszecie do mnie, że te filmy są za krótkie, że tych materiałów jest za mało, to słuchajcie. Po pierwsze, wrzucam wam codziennie obsesję, tutaj będą padały bramki, wam to powiem. A po drugie, żeby nagrać taki odcinek jeden, muszę rozegrać dwa spotkania. Dawniej grałem trzy, ale nie wyrabiam teraz czasowo, przeprowadzka, uczelnia, e, live'y i to wszystko po prostu, no nie wyrabiam. E, dlatego też proszę, nie piszcie mi takich komentarzy, że te filmy są za krótkie, no bo jednak ja przy nich muszę trochę posiedzieć, muszę z-, rozegrać te dwa spotkania, posklejać to wszystko, a to, czy są długie, czy krótkie, to zależy tylko od tego, co się dzieje w danym spotkaniu. Także tutaj widzicie, mamy dwa zero, w trzydziestej trzeciej minucie Agbonlahor i już mamy trzy do zera, więc naprawdę świetny początek tego spotkania, a w zasadzie pierwsza połowa póki co w moim wykonaniu, bo naprawdę grało mi się super na początku tego spotkania. E, i od razu strzeliłem tą bramkę, jedną, drugą, trzecią, no i nasz przeciwnik postanowił wyjść z tego spotkania, także troszkę się rozgadałem na początku, ale mam nadzieję, że to zrozumiecie i nie piszcie takich rzeczy. E, mamy jedenaście punktów, dwa mecze do końca, więc teoretycznie mam szansę jeszcze na awans. Kolejnym naszym spotka-, spotkaniem, kolejnym naszym piłkarzem jest Kone, którego kupiłem na atak właśnie do Aguero. Miałem kupować Bendtnera, ale naprawdę jest wolny i nie gra się z nim fajnie, naprawdę, <laughs> uwierzcie mi. Wiecie, że wiem, że to jest śmieszne grać z Bendtnerem, ale napastnicy bardzo długo będą w moim składzie, bo wiecie, od tyłu będziemy znowu zaczynać, więc e, no, <laughs> nie mogę sobie pozwolić na granie Bendtnerem aż tak długim, w, aż w tak długim okresie. Ale zobaczmy, dwudziesta czwarta minuta, Biabiani do Higuaina i niestety mamy jeden do zera. Nasz przeciwnik ma fajny składzik, bo cały e, praktycznie był złoty świecący, tam chyba Konstant tylko był nieświecący na lewej obronie. E, naprawdę tak jak myślałem, że będzie się grało ciężko, ponieważ jednak to już jest piąta liga, prawie czwarta była. No i zobaczmy, Aguero w dwudziestej dziewiątej minucie, w zasadzie już trzydziesta i mamy remis jeden do jednego. Bardzo ładna akcja Aguero, minął sobie tutaj jednego obrońcę, przełożył piłkę na prawą nogę, no i strzelił bardzo mocno przy słupku, to mi się podoba. Mamy jeden do jednego, tak jak już mówiłem, no i zobaczmy, co w tym meczu uda się ciekawego zdziałać. Ostatnie spotkanie wygrane, więc teraz fajnie byłoby wygrać jeszcze jedno, ale tutaj dziwna sytuacja w sześćdziesiątej trzeciej minucie niestety mamy rzut karny, no i do piłki podchodzi Palacio, zobaczmy, kto będzie górą, Palacio czy Boruc. Chciałem go podpuścić, żeby uderzył w tą lewą stronę, no ale niestety uderzył w prawo, a w zasadzie chyba to był strzał nawet w środek. No i mamy dwa do jednego po tym rzucie karnym strzelonym przez Palacio.
który niestety się nie pomylił. No cóż, jedziemy dalej, sześćdziesiąta ósma minuta, Jarvis dośrodkowanie na Kunej, bardzo szybka odpowiedź, bo kilka minut później mamy już dwa do dwóch. Także pamiętajcie, ja mam cały czas pięć remisów na koncie, więc jeszcze jeden remis i, i mógłbym sobie kupić, chociaż już jest skład cały złoty. To możecie napisać w komentarzach pod spodem, e, czy po prostu kupować dalej zawodników co trzy punkty, czy dalej trzymać się tego, że tylko za zwycięstwo i za awans. Zobaczmy teraz dalej, co się dzieje, bo przegrywam trzy do dwóch w siedemdziesiątej drugiej minucie. No cóż, błąd Boruca, naprawdę nie wiem dlaczego, ale źle się wychodzi Borucem do piąstkowania. To już muszę zapamiętać i tak nie wychodzić. Boruc jest świetny, mamy cztery dwa w ogóle, to już po meczu. Boruc jest świetny, kiedy się go ma, em, na takim bliskim kontakcie, że tak powiem. Kiedy trzeba wykazać się refleksem, Boruc jest niesamowity, ale przy takich wyjściach jest kijowy. Zobaczcie, w osiemdziesiątej dziewiątej minucie Boruc wracał właśnie po rzucie rożnym do własnej bramki, no ale już nie zdążyłem. No i mamy pięć do dwóch, także no cóż, ten, od tego rzutu karnego zaczęło się wszystko psuć. E, ja zostaję w lidze numer pięć. No i już w kolejnym odcinku, mam nadzieję, kupimy następnych zawodników już złotych, świecących. Trzymajcie się, do usłyszenia już jutro. Na razie i piona.